Dzień dobry, nazywam się Marcin Świątek. Chciałbym przedstawić prezentację pod tytułem Budowa i działanie silnika spalinowego.
Człowiek od zawsze starał się, aby jego praca była prostsza i wymagała mniejszego wysiłku. Dlatego udomowił zwierzęta, a potem tworzył maszyny. Maszyny to urządzenia, które w różny sposób wykorzystują energię pobraną ze środowiska i zamieniają ją w pracę. Pierwszą taką maszyną był żagiel, który energię wiatru zamieniał w napęd. Następną taką maszyną było koło wodne napędzane opadającą wodą. Te urządzenia są wykorzystywane do dnia dzisiejszego, ale są zależne od pogody lub od ukształtowania terenu. Człowiek zaś potrzebował takiej maszyny, czyli silnika, którego można używać niezależnie od tego. Takim silnikiem okazała się maszyna, która wykorzystuje energię cieplną uzyskaną ze spalania paliwa. Paliwo to na przykład drewno, węgiel lub ropa. Na podanym zdjęciu widać koło wodne napędzające młot w kuźnicy. Silnik wykorzystujący energię ze spalonego paliwa to po prostu silnik spalinowy. Nam z silnikiem spalinowym kojarzy się silnik samochodowy. Jednak pojęcie to oznacza o wiele więcej. Oznacza bowiem, że silnik spalinowy, aby wykonać pracę, musi spalić paliwo. Spalanie następuje albo na zewnątrz silniku, albo też w jego środku. Dlatego silniki spalinowe dzielimy na wewnętrznego i zewnętrznego spalania. Pierwszy silnik spalinowy to maszyna parowa. Opracował go angielski inżynier James Watt w 1763 roku. Jest to silnik spalania zewnętrznego. Jego częścią jest kocioł wodny, w którym woda zamienia się w parę. Potem para wędruje do cylindra. W cylindrze znajduje się tłok, który porusza się tam i z powrotem. Przekazuje ruch na koło, które porusza maszyną. Widoczna animacja przedstawia działanie maszyny parowej. Znaczenie tego wynalazku jest przeogromne. Dał on początek rozwojowi przemysłu i transportu. Silnik spalinowy, jakim jest maszyna parowa, poruszał maszynami, które coraz więcej prac wykonywały za człowieka. Środki transportu napędzane maszyną parową to statek parowy oraz pociąg. Dzięki nim ludzie mogli szybciej się przemieszczać, nawet na większe odległości.
Silnik parowy okazał się zbyt ciężki, mało wydajny, a jego moc była zbyt wielka. Tak mocny silnik nie zawsze jest potrzebny. Potrzebny zatem był niewielki silnik, w którym paliwo spalało się w środku. Taki silnik skonstruował Philippe Le Bon we Francji. Dopiero w 1860 roku wykorzystywał on jako paliwo gaz uzyskiwany z drewna, a zapłon odbywał się za pomocą iskry elektrycznej. Pomysł niestety się nie przyjął. Problemem wtedy było magazynowanie gazu. W latach 1877 do 1880 niemiecki inżynier Karl Benz stworzył silnik z wewnętrznym spalaniem, jaki znamy dziś. Rozwiązany też został problem składowania paliwa. W silniku Karla Benza jest w nim benzyna. Stworzony przez niego silnik ma formę tłoka poruszającego się w cylindrze tam i z powrotem. Ruch tłoka porusza instalacją, a ta odpowiednią maszyną lub pojazdem. Aby tłok się poruszał, do cylindra niezbędne jest wprowadzenie dwóch składników. Po pierwsze, powietrza zawierającego niezbędny do spalania tlen. Po drugie, paliwa, czyli benzyny. Wewnątrz tłoka oba składniki mieszają się i następuje ich ściśnięcie. Potem zapalane są za pomocą iskry elektrycznej pochodzącej z tak zwanej świecy, którą zasila instalacja elektryczna. Następnie mieszanka gazów znajdujących się w cylindrze zostaje w sposób gwałtowny ogrzana do wysokiej temperatury. W wyniku ogrzania powstaje wysokie ciśnienie. Ciśnienie doprowadza do rozprężenia gorących gazów, co powoduje ruch tłoka, który przekazuje ruch do instalacji. Ostatnim etapem jest oczywiście usunięcie zużytych gorących gazów z cylindra. Cały proces powtarzany jest setki i tysiące razy. Silnik musi być wykonany z odpowiednich materiałów, odpornych na działanie wysokich temperatur. Na dole możemy zobaczyć schemat cylindra w silniku czterosuwowym. Najczęściej silniki spalinowe występują jako dwusuwowe lub czterosuwowe. Silnik dwusuwowy pracuje w taki sposób, że ma to charakter dwuetapowy. 1. Usunięcie spalin z cylindra. 2. Zapłon paliwa, w wyniku którego następuje rozprężenie, co porusza tłokiem. Silnik opracowany przez Karla Benza był dwusuwowy, jest on prostszy. Obecnie rzadziej stosowany, ponieważ zużywa więcej paliwa. Schemat. Po lewej stronie widzimy schemat działania silnika dwusuwowego o zapłonie iskrowym ze skrzynią korbową jako pompą ładującą, a po prawej silnik dwusuwowy samochodu Syrena.
Silnik czterosuwowy pracuje w taki sposób, że ma to charakter czteroetapowy. 1. Tłok przemieszcza się z góry na dół, a do cylindra wpływa paliwo i powietrze. 2. Tłok porusza się w górę, ściskając mieszankę powietrza i paliwa. 3. Następuje zapłon i tłok zostaje odepchnięty z dużą siłą. 4. Tłok porusza się do góry, wypychając spaliny. Poniżej przedstawiona jest praca silnika czterosuwowego. Silnik spalinowy, jak każde dzieło człowieka, ma swoje plusy i minusy. Może być w lepszy lub gorszy sposób wykorzystany. Wady. Wadą silnika spalinowego jest to, że jako paliwo wykorzystuje on produkty ropy naftowej. Po spaleniu benzyna lub olej napędowy zamienią się w trujący gaz. Ma to negatywny wpływ na środowisko. Często nie jesteśmy nawet świadomi tego wpływu. Zalety. Silnik spalinowy jest mocniejszy niż elektryczny. Prostsze jest magazynowanie paliwa w formie benzyny. Proces tankowania trwa zdecydowanie krócej niż na przykład w silniku elektrycznym. Być może ze względu na szkodliwość benzyny jako paliwa zastosowany zostanie alkohol. Spaliny z takiego silnika są dużo mniej szkodliwe dla środowiska. Opracowana przez Karla Benza instalacja, którą opisałem, dała początek przemysłowi samochodowemu, który istnieje do dziś. Z czasem powstały dodatkowe udoskonalenia. Powstał silnik wysokoprężny, czyli taki, w którym sam zapłon następował bez udziału instalacji elektrycznej. Następnie zaczęto stosować samochody z silnikiem elektrycznym jako silnikiem dodatkowym, czyli hybrydowym, co miało na celu zarówno oszczędność paliwa, jak i ochronę środowiska. Jednak do dzisiaj najwięcej samochodów to pojazdy napędzane silnikiem spalinowym z wewnętrznym spalaniem, zapłonem elektrycznym i paliwem benzynowym. Prawdopodobnie przyszłość i problemy ochrony środowiska zmuszą jednak ludzi do całkowitego odejścia od silników spalinowych oraz stosowania wyłącznie silników elektrycznych. Nie tylko w przemyśle i w domu, ale również w transporcie. Może to oznaczać, że silnik spalinowy spotka los maszyny parowej jako ważnego, lecz kolejnego etapu w rozwoju techniki. Bardzo dziękuję za uwagę i pozdrawiam.